Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku Homeopatii w praktyce. W dniu dzisiejszym będziemy omawiali leki stosowane podczas kolek, które mogą wystąpić u najmłodszych dzieciątek, starszych oraz u osób dorosłych. Proszę pamiętać o tym, że kolki, choć mogą wyglądać strasznie, nie oznaczają nic groźnego dla naszego dzidziusia. Z drugiej strony należy pamiętać również o tym, że ważna jest profilaktyka, która może zapobiec powstawaniu kolek. O czym tu myślę? Na pewno mam na myśli stan psychiczny mamy, która karmi dzieci. A więc jeżeli jesteś rozdrażniona, pobudzona, pamiętaj, droga mamo, że ten stan przekazujesz dziecku. Warto, zanim zaczniesz karmić swoją pociechę, wyciszyć się, tak ażeby twój puls był równomierny i służył ukojeniu twojego dziecka. Z drugiej strony należy również zwrócić uwagę na pokarmy, które przyjmujemy. Niektóre dzieci źle znoszą słodycze, inne pokarmy rozdymające. A więc to są wszystko faktory, na jakie warto zwrócić uwagę przy profilaktyce dotyczących powstawaniu kolek. Jeśli myślimy o lekach, jakie stosujemy podczas występowania kolek, powinniśmy pomyśleć o lycopodium. Lycopodium jest to lek, który można stosować u niemowląt, u dzieci starszych oraz u osób dorosłych, które cierpią na kolki. Faktorem wywołującym na pewno jest u niemowląt, że mama spożywa pokarmy wzdymające. Z drugiej strony niepewność w wychowaniu swojej pociechy powoduje, że stan ten jest przekazywany swojemu dziecku. Kolejny faktor wywołujący to zmiany środowiskowe, a więc yy, nowa osoba zaczyna się zajmować dzieckiem lub też dziecko idzie do żłobka, przedszkola lub szkoły. Jakie są objawy, które występują u lycopodium? Przede wszystkim słyszymy przelewanie w brzuchu. Dziecko cierpi na wzdęcia. Brzuch jest wrażliwy na dotyk, nawet dotyk ubrania. W jaki sposób możemy to u niemowlęcia dojrzeć? Jest bardzo prosty sposób. Kiedy dziecko ma kolkę, po prostu zdejmujemy ubranie i rozpinamy jego pieluchę. Kiedy zauważymy, że dziecko się uspokaja, kiedy ma pieluchę rozpiętą, możemy w tym momencie właśnie pomyśleć o lycopodium.
Dziecko nasze połyka powietrze, co wywołuje wzdęcia. Z drugiej strony nos jest niedrożny. Jedna stopa u dziecka jest zimna, a druga gorąca. Dodatkowo występuje wachlujący ruch skrzydełek nosa. A więc wachlujący ruch skrzydełek nosa to jest objaw, z którym mamy do czynienia w stanie lycopodium nie tylko przy dolegliwościach układu oddechowego, ale również przy dolegliwościach związanych z powstaniem kolek. Stan lycopodium ulega poprawie poprzez oddanie gazów oraz poprzez ciepłe okłady. Natomiast ulega pogorszeniu poprzez ucisk na brzuch. Następny lek stosowany w trakcie kolek u dzieci to Argentum nitricum. Kiedy powinniśmy myśleć o tym właśnie leku? Kiedy dolegliwości związane z kolkami powstają na skutek spożywania słodyczy poprzez mamy karmiące swoje pociechy. Dzieci wyglądają na starsze niż są w rzeczywistości. Mają pomarszczoną skórę. Dolegliwości, jakie charakteryzuje stan Argentum nitricum, to przylewanie w brzuchu, głośne odbijanie, rozwolnienie wraz z oddaniem gazów zaraz po przyłożeniu dziecka do piersi. Stolec jest zielony. Stan Argentum nitricum ulega poprawie poprzez odbijanie. Warto jednak zwrócić uwagę, że odbijanie u Argentum nitricum przynosi poprawę tylko na chwilkę. Dalej stan ten ulega poprawie na zewnątrz, natomiast ulega pogorszeniu poprzez przebywanie w ciepłym pokoju, po nakarmieniu i warto o tym pamiętać, że nie tolerują mleka, źle, źle wpływa na ich stan, podobnie jak natrium carbonicum. Pamiętajmy, że Argentum nitricum to również dobry lek dla osób starszych, młodzieży, która ma jakieś egzaminy w szkole czy też na studiach i denerwuje się, jak im pójdzie po prostu następny egzamin. W takim przypadku warto również pamiętać właśnie o tym leku. Belladonna to kolejny lek stosowany podczas kolek u dzieci. Ból jest bardzo intensywny, pojawia się szybko i podobnie znika. Dziecko krzyczy, a następnie wygina się do tyłu lub do przodu. Dziecko ma bardzo wrażliwe zmysły.
Dodatkowo występują uderzenia krwi do głowy, twarz jest czerwona, gorąca, źrenice są rozszerzone. Dolegliwości w stanie belladony zmniejszają się poprzez spoczynek na brzuchu, spoczynek w ciszy oraz w samotności. Natomiast dolegliwości ulegają zwiększeniu poprzez hałas, światło, ruch, dotyk i wstrząsanie. Calcarea carbonica to lek mający zastosowanie również przy leczeniu kolek u dzieci. Brzuch jest wzdęty, wrażliwy też na dotyk. Preferują luźne okrycie. Słyszymy tutaj przelewanie w brzuchu. Mamy do czynienia z wymiotami i rozwolnieniem, które są kwaśne. Dzieci są bardzo łatwe w obsłudze, co to znaczy, że nie sprawiają żadnych problemów wychowawczych. Kiedy dziecko je, w tym momencie poci się jego główka i kark. Dolegliwości kalkarei zwiększają się, kiedy jest wystawione na działanie przyciągu, ucisku ubrania lub też chłodu. Carbo vegetabilis to kolejny lek, który możemy stosować w przypadku kolek u dzieci. Co warto wiedzieć na temat tego leku? Przede wszystkim, w jaki sposób jest ten stan wywoływany. Mamy karmiące spożywają pokarmy rozdymające. To powoduje powstawanie wzdęć u dzieci. Ciało jest zimne naszych maluchów. Dziecko podsypia w trakcie karmienia. Usta są sinawe, podobnie jak paznokcie. Stan ulega poprawie w ciepłym pomieszczeniu, kiedy dotykany jest brzuszek oraz kiedy dziecko jest wachlowane. Co ciekawe, objaw wachlowania u Carbo vegetabilis występuje nie tylko w dolegliwościach układu pokarmowego, ale również w dolegliwościach układu oddechowego. I za każdym razem, jeżeli mamy dolegliwości układu pokarmowego czy oddechowego, ulegają one zmniejszeniu właśnie poprzez wachlowanie. Stan Carbo vegetabilis ulega pogorszeniu, kiedy dochodzi do odbijania czy też oddania gazów. Chamomilla to lek, który stosujemy również w przypadku leczenia kolek u małych dzieci. W jaki sposób ten stan powstaje? Kiedy poirytowana mama karmi swoją pociechę, a więc jej złość, poirytowanie przechodzi po prostu na dziecko. Kolejne faktory wywołujące to brak snu, złość, tak jak mówiłem, czy też różnego rodzaju substancje stymulujące, tak jak na przykład kawa. Objawy, jakie charakteryzują chamomilę, to przede wszystkim dziecko płacze i krzyczy i są bardzo trudne do uspokojenia. Chcą być noszone. Próba położenia w łóżeczku wywołuje od razu sprzeciw. Dziecko zaczyna na nowo płakać.
Cierpią te dzieci na bolesne odbijanie, które nie przynosi ulgi. Rozwolnienie jest zielonkowate, cuchnące, śluzowate. Dolegliwość rozpoczyna się często, gdy dochodzi do przegrzania dziecka w łóżeczku. Dolegliwości rozwijają się w sposób falowy. Klasyczny obraz chamomili to jeden policzek gorący, a drugi blady. Co pogarsza stan chamomili? Przede wszystkim przebywanie w ciepłym, rozgrzane łóżeczko oraz kiedy mama pije kawę i karmi swoją pociechę. Ciekawy objaw jest jeszcze charakteryzujący chamomilę ten, że dziecko płacze w trakcie mikcji, a więc kiedy siusia. Dolegliwość chamomili zmniejsza się natomiast, kiedy jest noszona na rękach oraz kiedy przebywa w chłodnym pomieszczeniu. O chinie officinalis powinniśmy myśleć wtedy, kiedy doszło do utraty płynów ustrojowych na wskutek wymiotów czy rozwolnienia albo utraty krwi, lub też kiedy mama spożyła niedojrzałe owoce. Brzuch dziecka jest wzdęty i przypomina piłkę, jest bardzo wrażliwy na dotyk. Oddanie gazów czy też odbijanie nie przynosi żadnej ulgi. Dzieci są poirytowane, wrażliwe na hałas, blade, a twarz jest Hipokratesa. Pragnienie jest bardzo słabe. Pogarsza się stan naszego, naszej pociechy poprzez zimno i poprzez dotyk, a natomiast dolegliwości w stanie china ulegają zmniejszeniu, kiedy dziecko spoczywa na brzuchu, kiedy jest mocno dziecko uciśnięte. W stan chiny dziecko wchodzi wtedy, kiedy dochodzi do utraty płynów ustrojowych poprzez wymioty czy też rozwolnienie lub utratę krwi. Faktorem wywołującym jest również spożycie niedojrzałych owoców przez karmiące mamy. Brzuch chiny jest wzdęty jak piłka, jest bardzo wrażliwy na dotyk. Dodatkowo warto pamiętać, że oddanie gazów czy też odbijanie nie przynosi ulgi. Pragnienie jest bardzo słabe i dzieci są osłabione. Pamiętać należy o tym, że dolegliwości zwiększają się w pomieszczeniach chłodnych oraz poprzez dotyk. Ale uwaga! Dolegliwości zmniejszają się poprzez mocny bardzo ucisk i spoczywanie na twardym podłożu oraz gięcie w pół. Colocynthis to kolejny lek stosowany w przypadku kolek. Stan jego się pogłębia, kiedy wystawiony jest na działanie zimnego powietrza lub też kiedy dochodzi do wyprostowania kończyny lub też po nakarmieniu. Natomiast dolegliwości w stanie colocynthis zmniejsza ciepło, ucisk, gorące układy, zgięcie w pół oraz podciągnięcie nogi.
Cuprum metallicum to lek, który będzie miał na pewno coraz większe zastosowanie przy leczeniu kolek w dzisiejszym świecie. Skąd moja pewność? Ponieważ mamy, kiedy widzą jakiekolwiek zmiany skórne na, na skórze swojego dziecka, reagując najczęściej w ten sam sposób. Stosują różnego rodzaju substancje po to, żeby te dolegliwości czy te zmiany skórne ustąpiły. Niestety w taki sposób dochodzi właśnie do stłumienia choroby, o czym pisze doktor Hughes w swojej książce Podróż choroby. Konsekwencją tego jest, że dolegliwość ta lokuje się w innym miejscu. W tym momencie ze skóry idzie ta dolegliwość, przesuwa się do centralnego układu nerwowego i objawia się w ten sposób, że dzieci zaczynają reagować kolkami na sytuacje, z którymi się spotykają w dniu codziennym. Proszę sobie wyobrazić, że po podaniu Cuprum metallicum bardzo właśnie często kolki ustępują, a na skórze pojawiają się te zmiany skórne, które zostały stłumione. Co charakteryzuje Cuprum metallicum? Przede wszystkim to, że dzieci nie lubią kontaktu z innymi osobami. Źle on bardzo na nie wpływa. Skąd wiadomo? Po prostu reagują płaczem na kontakt innych osób. Kiedy nasza pociecha cierpi na kolki występujące tylko nocą, powtarzam, tylko nocą, wtedy warto rozważyć podanie takiego leku, jakim jest jalapa. Magnesium carbonicum to kolejny lek stosowany przy kolkach. A w jaki sposób można wywołać ten stan? Kiedy mamy przekarmiają swoje pociechy lub też w ciąży stosowały magnez w zbyt dużej ilości. Dzieci są bardzo niespokojne, cierpią na utratę wagi i mają niechęć do mleka mamy. Stan ulega pogorszeniu, kiedy spożywają mleko mamy wieczorem i poprzez dotyk. Dodatkowo warto pamiętać, że stan ten ulega, ulega poprawie, kiedy dziecko zgina się w pół. Magnesium carbonicum to lek, który stosowany jest również w trakcie leczenia kolek u dzieci. Faktory wywołujące to przede wszystkim, kiedy mamy w ciąży stosowały magnez. Z drugiej strony mama, karmiąc zbyt często, również może wprowadzić w stan magnesium carbonicum. Dzieci są bardzo niespokojne, cierpią na utratę wagi. Kolki występują wraz z intensywnymi skurczami. Stan ulega poprawie poprzez zgięcie w pół.
Nux vomica to lek, który też może być stosowany u dzieci, które cierpią na kolki. Faktorem wywołującym to są przede wszystkim środki stymulujące, lekarstwa, które mama zażywała w trakcie ciąży lub też w trakcie karmienia piersią. Dziecko krzyczy, jest niezadowolone, marznące, poirytowane. Często występuje skłonność do przepukliny pachwinowej. Dolegliwości ulegają wzmożeniu w trakcie i po nakarmieniu oraz rana, a dolegliwości zmniejszają się po oddaniu stolca, w, po wymiotach oraz w ciepłych pomieszczeniach oraz kiedy jest zapewniony spokój naszej, naszemu dziecku. Pulsatilla to słodziak, ale nawet nasz słodziak może cierpieć również na kolki. Czym się charakteryzuje? Przede wszystkim, że stan ten ulega poprawie, kiedy dziecko jest noszone na rękach, a ulega pogorszeniu wtedy, kiedy dziecko jest pozostawione sama, same sobie, a więc kiedy przebywa w samotności. Staphysagria to kolejny lek, jaki może być stosowany w trakcie leczenia kolek. W jaki sposób rozwija się ten stan? Wtedy, kiedy ktoś zranił mamy karmiącej ego, jej dumę. Rozmyśla ona wtedy o tym, co ją spotkało i dlaczego ją to spotkało i dlaczego ją ta osoba tak potraktowała. Kiedy karmi swoje dziecko, jej stan przechodzi na jej własną pociechę. I z tego powodu właśnie powstają kolki u naszego dzidziusia. Dziecko dlatego na pewno będzie czuło się gorzej po nakarmieniu, a czuje się lepiej wtedy, kiedy dojdzie do oddania gazów. Dawkowanie w przypadku kolek. W przypadku kolek warto pamiętać o tym, że przy wyborze dawki leku trzeba zwrócić uwagę na stan naszego dziecka. Jeżeli dolegliwość nie jest zbyt mocna, możemy podać jedną dawkę C trzydzieści. Kiedy dziecko bardzo cierpi, należy podać dawkę C dwieście do ust. Kolejną dawkę rozpuszczamy leku C dwieście w szklance z wodą i możemy podać dwa do trzech razy w ciągu tego samego dnia jeszcze dziecku. Uwaga! Za każdym razem, kiedy podajemy kolejną dawkę tego leku, należy zamieszać parę razy jeszcze ten lek i dopiero wtedy podajemy kolejną łyżeczkę leku w celu, żeby zwalczyć kolki u, naszej, u naszego dzidziusia. Wszystkim tym, którym się dzisiejszy odcinek podobał, zapraszam do tego, aby dali łapki w górę, podzielili się swoimi sugestiami i czekam na sygnały wasze zwrotne. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.